Dzisiaj przyjrzymy się całej rodzince Xboxa i przedstawimy Wam najnowsze doniesienia odnośnie tego, nad czym obecnie pracują nasze studia. Niektóre gry już niedługo zawitają na Wasze konsole, a na inne trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Warto jednak pamiętać, że wszystkie te tytuły trafią od razu do oferty Xbox Game Pass.
343 Industries ma już dekadę doświadczenia w tworzeniu najlepszych gier z serii Halo, a wszystko, czego dowiedzieliśmy się do tej pory o Halo Infinite, sugeruje, że zrobili z niego bardzo, bardzo dobry użytek. Po pierwsze, gra będzie wyglądać niesamowicie, zwłaszcza na konsoli Xbox Series X, gdzie przy pomocy Gravity Hammera będziecie mogli posłać wszystkich swoich przyjaciół w zaświaty i to w oszałamiających 120 klatkach na sekundę. Po drugie, multiplayer będzie całkowicie darmowy, co oznacza, że zagracie ze znajomymi w deathmatchu, nawet jeśli nie posiadają oni pełnej wersji gry lub abonamentu Xbox Live Gold. Poza tym nie powinno nikogo dziwić, że w Infinite pojawi się system Battle Pass, ponieważ jego brak jest w zasadzie niespotykany w dzisiejszych czasach. Miłą odmianą jest jednak to, że te przepustki nie wygasną, więc będziecie mogli przechodzić misję nawet po zakończeniu sezonu i zdobywać kolejne poziomy w swoim tempie.
Podczas gdy fani Halo nigdy nie musieli zbyt długo czekać na kolejną odsłonę ukochanej serii sci-fi, ci, którzy podtrzymywali płomyk nadziei na pojawienie się nowych przygód Psychonauts od Double Fine, mogli wydać niezłą fortunę na świeczki. Ich prośby zostały jednak wysłuchane i gra pojawi się w sierpniu tego roku. Od Grim Fandango do Brutal Legend. Doskonale wiemy, że wszystko, w co zaangażowany jest Tim Schafer, będzie przepełnione czarnym humorem, dziwacznymi postaciami i hipnotyzującym stylem. A Psychonauts 2 bez wątpienia spełnia wszystkie te kryteria. Grafika z kosmosu i klimat pokręconych kreskówek w Psychonauts były jednymi z jej najlepszych zalet, a nowa gra będzie się pięknie prezentować na konsolach Xbox Series X i S dzięki ekskluzywnemu dla Xboxa HDR.
Skoro już mowa o kultowych klasykach, nie zapominajmy, że dzięki The Initiative doczekamy się również rebootu serii Perfect Dark. Założone w 2018 roku wyłącznie po to, by tworzyć tytuły AAA dla graczy Xboxa, studio The Initiative na nowo zaprojektuje cenioną przez krytyków strzelankę szpiegowską i wprowadzi gracza do świata przyszłości, w którym bardziej katastrofa ekologiczna niż walka z obcymi stanowi poważne zagrożenie dla dalszego istnienia rasy ludzkiej. A ponieważ istnienie stanowi dużą część naszego życia, to Joanna Dark będzie zmuszona uratować świat przed zagładą, co może wiązać się z infiltracją największych korporacji na planecie, by dowiedzieć się, jaką rolę odegrały w tym całym zamieszaniu i co dokładnie chcą zatuszować. Nic wielkiego. Nie mieliśmy zbyt wielu nowych doniesień od czasu pojawienia się oszałamiającego zwiastuna, więc możecie być pewni, że będziemy bacznie przyglądać się studiu The Initiative.
Ninja Theory znane jest z opowiadania epickich, pełnych akcji historii, które zazwyczaj koncentrują się wokół borykających się z problemami bohaterów z zamiłowaniem do walki w bliskim kontakcie. Począwszy od akrobatycznych wybryków Monkey w Enslaved, Odyssey to the West, po uśmiechniętego Dantego krojącego demony w DMC. Każda gra Ninja Theory pozwala na przyjemne, bezpośrednie podejście do rozwiązywania konfliktów. A sądząc po zwiastunie, Hellblade 2 nie będzie wyjątkiem. Wykorzystująca silnik Unreal Engine 5, druga odsłona sagi Senui zapowiada się na jeszcze brutalniejszą od swojej poprzedniczki. Nasza nawiedzona piktyjska wojowniczka wyruszy na Islandię, gdzie, w co mocno wątpimy, uda się na relaksującą wycieczkę. Zdecydowanie za dużo tu okultystycznych śpiewów, by taki scenariusz się sprawdził. Nie znamy jeszcze daty premiery, ale możemy być pewni, że Hellblade 2 trafi w przyszłości do Game Passa. A to jeszcze nie wszystko, co Ninja Theory chowa w rękawie. Pierwszy Hellblade został doceniony za autentyczne ukazanie psychozy, a studio zamierza pójść jeszcze dalej w tym kierunku, wydając eksperymentalny horror o nazwie Project Mara, który bada problemy zdrowia psychicznego w oparciu o prawdziwe doświadczenia.
Królowie RPG Studio Obsidian to kolejny topowy deweloper, który ma w zanadrzu kilka dużych projektów, choć o żadnym nie wiemy obecnie zbyt wiele, poza tym, że powstają. Studio rozszerzy uniwersum Pillars of Eternity o pierwszoosobową grę RPG o nazwie Avowed, rozgrywającą się w tej samej rzeczywistości. Z zaprezentowanego zwiastuna wynika, że jest to gra, na którą powinni zwrócić uwagę fani Elder Scrolls, którzy polują na kolejną produkcję, w której będą mogli jedną ręką władać mieczem, a drugą wyczarowywać kulę ognia. Multitasking na całego. No i oczywiście jest jeszcze The Outer Worlds 2, które Obsidian ogłosiło za pomocą chyba najbardziej bezczelnego zwiastuna, jaki kiedykolwiek pojawił się na E3. Ponownie nie wiemy o niej w zasadzie nic, ale biorąc pod uwagę, jak umiejętnie pierwsza gra łączyła kąśliwą satyrę z wartką akcją science fiction, jesteśmy bardziej niż gotowi, by zacząć się nią ekscytować. I wreszcie Obsidian to również nikczemne umysły stojące za przerażającą, oślizgłą grą survivalową Grounded, która stała się jeszcze bardziej przerażająca i oślizgła dzięki ostatniej aktualizacji Shroom and Doom. W związku z tym, że pełna wersja gry ukaże się dopiero za jakiś czas, możecie spodziewać się jeszcze więcej miniaturowego chaosu.
Everwild może być najbardziej tajemniczą grą na tej liście, ponieważ mimo tego, że Rare po raz pierwszy pokazało ją już w 2019 roku, nadal nie wiemy, czym tak naprawdę jest, co tylko sprawia, że chcemy jej bardziej. Zwiastuny odmalowały nam obraz bujnego świata fantasy, pełnego dziwnych stworzeń i wspaniałych scenerii, a wszystko to oddane w żywych barwach. Nawet nie mając pojęcia, jak będzie wyglądać gameplay, możemy śmiało powiedzieć, że jest to świat, w którym po prostu chce się zanurzyć. Od czasów Conkera, Banjo i Kazooie, aż po sukces Sea of Thieves, Rare pokazało, że jest jednym z najbardziej kreatywnych deweloperów w historii gier, więc nie martwimy się, jesteśmy po prostu bardzo, bardzo ciekawi efektów.
Jedną z największych atrakcji tegorocznego Xbox i Bethesda Games Showcase był zapierający dech w piersiach zwiastun najnowszej odsłony Forza Horizon od Playground Games. Ciesząca się uznaniem seria gier wyścigowych z otwartym światem wybrała się w długą podróż do Meksyku, tworząc przy tym największą i najpiękniejszą mapę, jaką kiedykolwiek wyprodukowało studio Playground. Ścigaj się wzdłuż grzbietu wulkanu, przedzieraj się przez senne nadmorskie miasteczka lub wzbijaj kurz na pustyni. Niezależnie od tego, przez jaką część terenu się przedrzesz, wiesz, że będzie wyglądać niesamowicie dzięki fotogrametrycznej scenerii Forza Horizon 5 i oszałamiającemu obrazowi w 4K. Pod maską tej wyścigowej machiny znajdziecie też nowy, pełen przygód tryb dla jednego gracza o nazwie Ekspedycja, czyli tętniące życiem centrum społecznościowe, po którym możecie krążyć wraz z przyjaciółmi, a także tryb Event Lab, który pozwoli Wam stworzyć wszystko, od własnych niestandardowych torów po szalone samochodowe minigierki. Jeśli posiadacie Xbox Game Pass i jesteście miłośnikami motoryzacji, to z niecierpliwością powinniście czekać na listopad. Co więcej, gdzieś na horyzoncie majaczy nowa gra z serii Fable, na którą pomału możemy zacierać ręce. Teaserowy zwiastun nie zdradza praktycznie niczego, no ale dajcie spokój, przecież to nowe Fable.
Głód społeczności graczy na treści związane z zombie jest tak samo niezaspokojony jak głód nieumarłych na mózgi. Więc dobrze, że Undead Labs wraca z trzecią odsłoną serii State of Decay. Zamiast grać jako uzbrojony superbohater, który chce zmienić losy świata w pojedynkę, State of Decay daje graczom do dyspozycji całą społeczność, którą muszą się zaopiekować. Swobodne przełączanie się między jej członkami pozwala na wykorzystanie wszystkich ich unikalnych umiejętności, podczas gdy gracz zbiera zasoby i zabezpiecza swój dom. Musisz jednak uważać, gdzie stawiasz kroki, bo jeśli któryś z Twoich szczęśliwych obozowiczów zostanie zjedzony, nie będzie możliwości przywrócenia go do życia. W trzeciej części gry przetrwanie stanie się jeszcze trudniejsze, ponieważ gracze trafią do mroźnej krainy, w której będą musieli martwić się zarówno o zdrowie, jak i o ataki umarlaków. Oprócz tego na wolności czają się teraz zombie zwierzęta. Także no.
Przechodząc płynnie od zombie do wampirów. Niewiele gier zrobiło w tym roku większą furorę na targach E3 niż świeżo ogłoszony Redfall od Arkane Studios. Wiedzieliśmy już, że na PC zmierza Deathloop, gra, która brzmi jak Dzień Świstaka, tyle że jest w niej dużo więcej zabójców i zdecydowanie mniej Billa Murraya. Deweloperzy Dishonored przygotowują jednak kolejną klimatyczną grę akcji, tym razem osadzoną wśród osobliwej wyspiarskiej społeczności Redfall, której mieszkańcy zostali na własne nieszczęście opanowani przez kult bogatych wampirów i ich podwładnych. Aby uratować sytuację, musicie zebrać drużynę medium, snajperów i innych uzbrojonych po zęby dziwaków. Podczas gdy Arkane Studios wyrobiło sobie markę, oferując niesamowite, nastawione na fabułę solowe rozgrywki, w Redfall odważnie wkraczają na terytorium gier wieloosobowych z opcją płynnego przejścia do trybu współpracy z maksymalnie trzema innymi graczami. Pamiętajcie, przyjaciele, którzy nie zabijają wampirów, nie są waszymi przyjaciółmi.
Houston, mamy datę premiery. Bethesda wykorzystała targi E3 do zaprezentowania nowego zwiastuna ich mocno wyczekiwanej kosmicznej gry Starfield. I choć szczegóły nadal są owiane tajemnicą, to wiemy, by nastawiać się na 11 listopada 2022 roku. Ale szczerze mówiąc, nawet gdyby nic nie pokazali, i tak bylibyśmy zachwyceni. W końcu jest to studio odpowiedzialne za jedne z najlepszych gier ostatnich 20 lat, które po raz pierwszy od bardzo dawna pracuje nad zupełnie nowym IP. To naprawdę wielka nowina. A to nie wszystko. Na horyzoncie błyszczy już kolejna, pełna odsłona uznanej przez krytyków odnoszącej sukcesy komercyjne i ogólnie naprawdę dobrej serii Elder Scrolls. Istnieje wiele plotek i pogłosek na temat tego, dokąd zabierze nas kolejna epopeja fantasy od Bethesdy, ale nic nie zostało jeszcze oficjalnie potwierdzone. Mimo to możemy zagwarantować, że będziecie chcieli wziąć udział w tej wyprawie.
Dobrzy, choć być może lekko obłąkani twórcy z Tango Gameworks dowiedzieli się już, że są mistrzami w tworzeniu zawiłych horrorów, takich jak doskonała seria Evil Within, a ich najnowszy tytuł sugeruje, że mają jeszcze sporo upiorności do zaoferowania. Ghostwire Tokyo rozgrywa się w japońskiej stolicy, której większość mieszkańców w tajemniczy sposób zniknęła. W ich miejsce pojawiły się przedziwne istoty z innego świata, które wmieszały się w życie wszystkich tych, którzy pozostali. Będziecie musieli pobawić się w pogromcę duchów. Na szczęście główny bohater dysponuje mocą z pogranicza sztuk walki i magii, która czyni z niego całkiem skutecznego egzorcystę i po prostu niezłego bohatera gier wideo. Choć studio jest znane z gier typu survival horror, w których ucieczka i ukrywanie się jest często jedynym sposobem na przetrwanie, wygląda na to, że Ghostwire Tokyo pozwoli nam uderzyć zło prosto w twarz. I wreszcie Machine Games, czyli utalentowani twórcy ostatnich odsłon Wolfensteina, Youngblood i The New Colossus. Jeśli chodzi o paranormalne nazistowskie bijatyki, ci ludzie są najlepsi w swoim fachu. To sprawia, że idealnie dogadają się z człowiekiem, który od 40 lat rozpuszcza twarze żołnierzy III Rzeszy, Indianą Jonesem. Czołowy archeolog świata, tudzież ludzkości w dziedzinie przygód i kopania tyłków, Jones jest gotowy na swój wielki powrót do świata gier wideo, dając fanom szansę na ponowne założenie wirtualnych fedor. Mając do dyspozycji jedynie krótki zwiastun, nie sposób powiedzieć, dokąd zaprowadzi Indiego kolejna wyprawa i jakie quasi-historyczne skarby będzie chciał odnaleźć, ale sam fakt, że gra w ogóle powstaje, oznacza, że nie możemy się już doczekać, by się o tym przekonać. I to już wszystko, nad czym obecnie pracuje nasza powiększona rodzina Xboxa, a przynajmniej to wszystko, o czym wiemy. Dajcie nam znać w komentarzach, które studia cenicie najbardziej i pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek, by być na bieżąco z informacjami na temat nadchodzących tytułów. Na razie!